Sądowego. Do końca życia Jagiełło pozostał niezwykle aktywny, uwielbiał polowania i przebywanie na łonie natury. Wiosną tysiąc czterysta trzydziestego czwartego roku, w wieku osiemdziesięciu trzech lat, wybrał się, aby słuchać słowika. Wrócił późno w nocy, mocno przeziębiony. Zmarł pierwszego czerwca tysiąc czterysta trzydziestego czwartego roku w Gródku na Rusi na zapalenie płuc. Jan Długosz tak pisał o Jagielle. Na trudy i zimna, upały, zawieje i kurzawy, nad podziw był wytrzymały. W ubiorze i zewnętrznej postawie skromny. Sypiać i wczasować się lubił aż do południa. Dlatego mszy świętej rzadko w należnym czasie słuchiwał. Łaźni zazwyczaj co trzeci dzień, a niekiedy częściej używał. Do rozlewu krwi ludzkiej był taki nieskory, że często nawet większym winowajcom karę odpuszczał. W ludziach umiał dostrzegać cnoty i nie zawiścią, ale przychylnością mierząc czyny i zasługi swego rycerstwa. Każdą sprawę chwalebną, czy to w wojnie, czy w pokoju spełnioną, hojnie i wspaniale wynagradzał. W każdym tygodniu piątek z wielką wstrzemięźliwością o chlebie i wodzie pościł. Zawsze trzeźwy, wina i piwa nie pijał. Religii katolickiej pobożny i gorliwy wyznawca. Dla ubogich, żebraków, wdów i wszelkiego rodzaju nieszczęśliwych szczodrym był dobroczynnym. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.